Rosja jest potężna, ma wszystkich ludzi, sprzęt i wiedzę, aby raz na zawsze pokonać Ukrainę. A kiedy to się stanie, Putin będzie uważany za jednego z największych rosyjskich przywódców wszechczasów. Przynajmniej tak chce, żebyśmy myśleli. Rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Putin jest tak zdesperowany, że będzie zmuszony zakończyć wojnę w ciągu roku. Tak twierdzi były premier Rosji, który kiedyś był sojusznikiem Putina, ale teraz został przez rosyjskiego dyktatora nazwany zagranicznym agentem. czternastego lipca Times Radio rozmawiało z Michaiłem Kasjanowem. W latach dwa tysiące do dwa tysiące czwartego Kasjanow pełnił funkcję premiera Rosji. Jeśli ten okres wydaje się znaczący, to dlatego, że obejmował pierwsze cztery lata rządów Putina jako prezydenta Rosji. Kasjanow, będący pozostałością po czasach administracji byłego prezydenta Borysa Jelcyna, szybko rozczarował się polityką gospodarczą Putina. Opuścił rząd w dwa tysiące czwartym roku i od tego czasu jest cierniem w boku Putina. Startował w wyborach prezydenckich w dwa tysiące ósmym roku, choć ostatecznie odmówiono mu udziału z powodów politycznych. Kasjanow przemawiał na rosyjskich protestach, domagając się uczciwych wyborów i był współzałożycielem Partii Wolności Narodu, która sprzeciwia się Putinowi. Niewiele osób na świecie zna Putina lepiej niż Kasjanow. Jest też niewiele osób, których Putin nienawidzi bardziej niż swojego byłego premiera. Kasjanow jest jednym z najsilniejszych głosów opozycji, z którymi Putin musi się zmierzyć. I w swojej rozmowie z Times Radio Kasjanow jasno daje do zrozumienia, że uważa, iż Putin nie może kontynuować wojny na Ukrainie jeszcze długo. Jeśli ma mieć jakąkolwiek szansę na utrzymanie swojej pozycji jako przywódca Rosji, Kasjanow uważa, że Putin musi się poddać w ciągu roku. Jeśli tego nie zrobi, były premier twierdzi, że cała wojna na Ukrainie się załamie, a reżim Putina może upaść razem z nią. Kasjanow twierdzi, że presja wywierana na Putina jest powodem, dla którego musi on dążyć do zawarcia pokoju. I to prowadzi nas do głównych powodów, dla których Putin stoi na krawędzi kapitulacji. Wszystko zaczyna się od prezydenta Stanów Zjednoczonych Ameryki Donalda Trumpa. Zapytany, czy wierzy, że Trump ma wolę przeciwstawić się Putinowi, Kasjanow mówi, że prezydent Stanów Zjednoczonych Ameryki może odegrać kluczową rolę w kapitulacji Putina. Wskazuje na ostatnie działania, które podjął Trump, a które wywrą ogromną presję na Putina. Po pierwsze, Donald Trump w końcu zgodziłby się z europejskimi kolegami. Po prostu, żeby sprzedać, a nie przekazać Ukrainie sprzęt i amunicję, ale sprzedać za pieniądze. To będzie ożywienie nowych dostaw dla Ukrainy. To dobra rzecz, żeby to zrobić, mówi Kasjanow. Były premier Rosji ma na myśli umowę, którą Trump podobno zawarł z sojusznikami NATO w połowie lipca. The New York Times poinformował o tej umowie, zauważając, że Trump ogłosił ją podczas wywiadu w Białym Domu w towarzystwie sekretarza generalnego NATO, Marka Rutte. Według Trumpa NATO zacznie kupować broń od Stanów Zjednoczonych, którą będzie można szybko dostarczyć na pole bitwy. Dzięki temu Ukraina będzie mogła użyć ich do obrony przed siłami Putina.
Ten krok nastąpił w momencie, gdy Trump wyraził swoje niezadowolenie wobec Putina za brak udziału w rozmowach pokojowych. Jestem rozczarowany prezydentem Putinem, ponieważ myślałem, że dwa miesiące temu mielibyśmy już porozumienie, ale wydaje się, że do tego nie dochodzi, powiedział Trump, ogłaszając umowę. Trump dodał: moje rozmowy z nim są bardzo przyjemne. A potem w nocy wystrzeliwane są rakiety. Oszukał wielu ludzi. Oszukał Clintona, Busha, Obamę, Bidena. Mnie nie oszukał. Umowa jest zawarta. Została w pełni zatwierdzona. Wkrótce amerykańska broń zacznie napływać do Ukrainy dzięki sojusznikom tego kraju z NATO, twierdzi Trump. To będzie oznaczać naprawdę ogromne ilości sprzętu wojskowego. Chociaż konkretne mechanizmy i to, co Ukraina otrzyma, nie zostały jeszcze ujawnione, Kasjanow ma nadzieję, że biurokracja nie opóźni tej umowy. Mam nadzieję, że nie zajmie to dużo czasu, aby dostarczyć Ukrainie niezbędny sprzęt, a w szczególności systemy Patriot. To, co tutaj widzimy, to presja. Kasjanow uważa, że presja wywierana na Putina przez tę nową umowę zbrojeniową przyczyni się do tego, że przywódca Rosji zostanie zmuszony do szukania pokoju. Logika jest słuszna. Latem Putin rozpoczął nową ofensywę przeciwko Ukrainie. W jej ramach Rosja skierowała pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy do stworzenia strefy buforowej w Sumach oraz ponad sto dziesięć tysięcy do Doniecka z zamiarem zdobycia Pokrowska. Równolegle z tą ofensywą lądową Putin wysyła rekordową liczbę dronów i rakiet na ukraińskie miasta. Sukces Putina tego lata zależy od tego, czy Ukraina będzie miała ograniczony lub żaden dostęp do zaawansowanych systemów obronnych, które mogłyby zatrzymać ofensywę. Zapowiedzi Trumpa sugerują, że Ukraina będzie miała broń, której potrzebuje. Ofensywa Putina utknie w martwym punkcie, gdy tysiące rosyjskich żołnierzy i setki jednostek sprzętu wojskowego zostaną zniszczone. Kolejna porażka wśród wielu innych, które miały miejsce od czasu rozpoczęcia inwazji przez Putina, wywrze dodatkową presję na Putina, by zakończył wojnę. A jeśli to nie zadziała, są jeszcze wtórne taryfy, którymi Trump groził w połowie lipca. Wraz z nowym porozumieniem NATO Trump ogłosił również, że daje Putinowi pięćdziesiąt dni od czternastego lipca na zawarcie nowego porozumienia z Ukrainą. Albo Stany Zjednoczone nałożą wtórne sankcje na Rosję. Pomysł jest prosty. Stany Zjednoczone Ameryki nie mogą obecnie naprawdę zaszkodzić Rosji bezpośrednimi taryfami. Wymiana handlowa między tymi dwoma krajami jest zbyt niska, żeby to było możliwe. Przedstawiciel handlowy Stanów Zjednoczonych zauważa, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wymiana handlowa między Stany Zjednoczone Ameryki a Rosją wyniosła tylko trzydzieści pięć miliardów dolarów, co jest niewielką kwotą, biorąc pod uwagę rozmiar obu krajów. Jeśli bezpośrednie cła nie zadziałają, wtórne cła to sposób, w jaki Trump zamierza zaszkodzić Putinowi. Zgodnie z tym planem, każdy kraj, który kupuje od Rosji, zostanie objęty cłami, które utrudnią tym krajom handel ze Stanami Zjednoczonymi. To sytuacja bez wyjścia.
Każdy dotknięty kraj będzie zmuszony podjąć trudną decyzję. Kontynuować handel z Rosją pomimo amerykańskich ceł albo całkowicie zrezygnować z Rosji. Trump ma nadzieję, że większość wybierze tę drugą opcję, co poważnie uderzy w rosyjską gospodarkę. Mówiąc o rosyjskiej gospodarce, Kasjanow omówił również wpływ, jaki zachodnie sankcje miały na Rosję i wysiłki wojenne Putina. Początkowo, jak mówi Kasjanow, sankcje nie wywołały takiego efektu, na jaki liczył Zachód. Indywidualne sankcje, wszystkie te pakiety nałożone w ciągu trzech lat, po prostu nie przyniosły natychmiastowego efektu, nie zmusiły Putina do zatrzymania wojny. Wiemy, że Putin wciąż naciska, mimo że Rosja zmaga się z dwadzieścia cztery tysiące trzysta jedenaście sankcjami, z których dwadzieścia jeden tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dwa zostały nałożone po rozpoczęciu inwazji przez Putina. Jednak sankcje wywarły jeszcze większą presję na barki Putina, a ta presja zaczyna być odczuwalna w całej rosyjskiej gospodarce, jak wyjaśnia Kasjanow. Stworzyły poważny problem dla kraju i obecnie mają skumulowany efekt na przestrzeni trzech lat. A Putin czuje, że to staje się coraz trudniejsze. Do końca tego roku będzie jeszcze trudniej. I nawet już teraz jego ministrowie go o tym ostrzegają. Banki Rosji z pewnością obawiają się tego, co przyniesie przyszłość rosyjskiej gospodarce. dwudziestego szóstego czerwca Bloomberg poinformował, że rosyjskie banki prywatnie biły na alarm z powodu liczby swoich klientów korporacyjnych i detalicznych, którzy nie spłacają swoich kredytów. Według tego źródła winne są wysokie stopy procentowe, ponieważ Rosja zmaga się z dwudziestoprocentową stopą, która sprawia, że dla firm zaciągnięcie kredytu jest niemal niemożliwe. Bloomberg informuje, że w Rosji rośnie ryzyko wybuchu kryzysu zadłużenia, tak twierdzą rosyjscy urzędnicy bankowi. Dodatkowo portfele kredytowe banków zaczynają się załamywać. Według jednych szacunków portfel kredytów korporacyjnych rosyjskich banków w ciągu pierwszych dwóch miesięcy dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmniejszył się o piętnaście bilionów rubli, czyli dziewiętnaście miliardów dolarów, zanim się ustabilizował. Bloomberg mówi, że ostrzeżenia przed recesją gospodarczą są w Rosji bardzo poważne. Nerwy są napięte, co powoduje wzrost napięcia. A część przyczyny według Bruegla polega na tym, że Putin zmilitaryzował rosyjską gospodarkę. Priorytetowe traktowanie obronności, zwłaszcza w przemyśle, doprowadziło do powstania niezrównoważonego modelu gospodarczego. Produkcja poza sektorem obronnym gwałtownie spada, co zmniejsza dochody Rosji z eksportu, ponieważ jej potencjał przemysłowy jest skierowany na produkcję broni. Żołnierze tego kraju muszą nadal naciskać na Ukrainę. Ta transformacja początkowo była korzystna dla rosyjskiej gospodarki. Nawet w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, jak zauważa Bruegel, Rosja odnotowała wzrost o czterdzieści jeden procent, ale w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku odnotowano jedynie czternaście procent wzrostu, co oznacza spadek aktywności gospodarczej o zero przecinek sześć procent w porównaniu z poprzednim kwartałem.
W tym tkwi problem Putina. Zmiany, które wprowadził w rosyjskiej gospodarce, były dobre na krótki okres, kiedy sądził, że jego siły mogą pokonać Ukrainę w ciągu zaledwie kilku lat. Teraz tak się nie stało. Problemy gospodarcze zaczynają się pojawiać. Sankcje, o których wspomina Kasjanow, mają wpływ. Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych, czyli Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych, twierdzi nawet, że sankcje przekształciły przyszłość gospodarczą Rosji. Sankcje nałożone przez państwa koalicji jednoznacznie osłabiły możliwości gospodarcze Rosji, ograniczając jej zdolność do prowadzenia działań wojskowych na Ukrainie. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku produkt krajowy brutto Rosji skurczył się o dwadzieścia jeden procent. I chociaż Rosji udało się odzyskać wzrost gospodarczy w miarę przedłużania się wojny, ten wzrost był wynikiem przestawienia się na gospodarkę wojenną. Jak zauważa Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych, opiera się to na produkcji, a następnie niszczeniu broni wojennej. Odporność, jaką wykazała rosyjska gospodarka w ciągu pierwszych trzech lat wojny rozpoczętej przez Putina, była imponująca, ale rosyjska wytrzymałość gospodarcza się wyczerpała. Możemy to teraz zobaczyć w statystykach handlowych, a także w kurczeniu się rosyjskiej gospodarki. czternastego lipca Moscow Times poinformował, że handel między Rosją a Chinami spadł o dziewięć procent w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Chociaż może się to nie wydawać dużą liczbą, Chiny były dla Putina kołem ratunkowym. To właśnie Chiny zaczęły kupować rosyjską ropę na rekordową skalę, gdy zachodnie sankcje utrudniły Putinowi sprzedaż gdzie indziej. Ograniczenie handlu, teraz po ponad trzech latach wojny, to ostatnia rzecz, której chce Putin, gdy desperacko stara się kontynuować swoją inwazję. Mówiąc o ropie, liczby na tym polu też nie wyglądają dużo lepiej. W czerwcu Bloomberg poinformował, że dochody Rosji z ropy spadły do najniższego poziomu od dwóch lat. Putin był w stanie uzyskać jedynie pięćdziesiąt pięć miliardów dolarów z podatków związanych z ropą w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku, co stanowiło spadek o trzydzieści dwa procent w porównaniu do kwoty uzyskanej rok wcześniej. Centrum Badań nad Energią i Czystym Powietrzem również informuje, że ogólne dochody Rosji z paliw kopalnych spadły o osiemnaście procent w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A ten spadek dochodów nastąpił, mimo że Rosja sprzedała o osiem procent więcej ropy w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Te problemy gospodarcze są złą wiadomością dla Putina. Wyjaśniają też, dlaczego przywódca Rosji stawia wszystko na letnią ofensywę. Dlatego Putin chciałby teraz naciskać i przeprowadzić ofensywną operację. Po prostu skuteczną, tak aby w ciągu tych kilku miesięcy, kiedy wciąż czuje się finansowo dość stabilnie, po prostu żeby naciskać na Ukrainę, żeby ją zniszczyć. Kasjanow wyjaśnia, że Putin musi działać teraz, bo w przyszłości może już nie być w stanie. Ropa naftowa może być kluczem. Sytuacja może się zmienić, jeśli limit cenowy na ropę zostanie naprawdę wprowadzony i kontrolowany. W takim przypadku tylko napływ dochodów do budżetu federalnego Putina, mówi Kasjanow dla Times Radio. To ograniczy możliwości finansowania Putina.
To jest problem, z którym już się boryka i to problem, który będzie się tylko pogarszał dla przywódcy Rosji. Zaledwie cztery dni po tym, jak Kasjanow rozmawiał z Times Radio, Wielka Brytania i Unia Europejska uzgodniły nowy limit cenowy, który obniży to, ile Rosja może żądać za baryłkę ropy transportowanej drogą morską z sześćdziesięciu do czterdziestu siedmiu sześćdziesiąt dolarów. Unia Europejska planuje również wprowadzić ruchomy limit cenowy, który, jak twierdzi, zawsze będzie o piętnaście procent niższy od średniej ceny rynkowej ropy Urals, czyli głównej mieszanki ropy rosyjskiej. Mamy tutaj do czynienia z dwiema formami nacisku. Jeśli chodzi o Trumpa, Putin mierzy się z podwójnym problemem, nowym porozumieniem NATO oraz groźbą sankcji wtórnych. W nieco ponad miesiąc to ogromna presja wywierana na przywódcę Rosji. Sankcje wtórne dodatkowo potęgują presję wynikającą z problemów gospodarczych Rosji, które popychają Putina na skraj, gdzie będzie musiał zrezygnować z inwazji, chyba że chce, by cały jego kraj poniósł konsekwencje. I jest jeszcze większa presja. Rosja zmaga się z poważnym kryzysem kadrowym. Wojenna gospodarka, o której wspomnieliśmy wcześniej, stworzyła mnóstwo problemów kadrowych w Rosji. Putin teraz potrzebuje wojny, żeby gospodarka jego kraju mogła funkcjonować. To jest problem, jak wyjaśnia Kasjanow. Narastające problemy nie pozwolą utrzymać takiego systemu, takiego modelu przez dłuższy czas. Chodzi choćby o problem z siłą roboczą. Putin nie ma ludzi do pracy. Wszyscy ludzie teraz po prostu przenoszą się z przemysłu cywilnego do przemysłu zbrojeniowego. To jest problem, który nęka Rosję od czasu, gdy Putin rozpoczął swoją pełnoskalową inwazję i który nasili się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W lutym Le Monde Diplomatique zauważył, że w Rosji brakuje około pięciu milionów pracowników, co stanowi około sześćdziesiąt osiem procent aktywnej populacji kraju. Za to odpowiada połączenie wojny Putina i spadającego wskaźnika urodzeń w Rosji. Rosja została zmuszona do zapełnienia luki na rynku pracy poprzez przyjmowanie większej liczby imigrantów do pracy. To jest rozwiązanie krótkoterminowe. Rosyjski minister pracy Anton Kotiakow ujawnił skalę problemu czternastego lipca, dokładnie wtedy, gdy Kasjanow udzielał swojego wywiadu. Do dwa tysiące trzydziestego roku będziemy musieli zintegrować sto dziewięć milionów ludzi z gospodarką. Powiedział, że powstanie około osiemdziesiąt tysięcy nowych miejsc pracy, a około sto jeden milionów ludzi osiągnie wiek emerytalny. Innymi słowy, Putin stoi w obliczu zarówno problemu z zasobami ludzkimi, jak i kryzysu demograficznego. Bezrobocie w Rosji jest również na rekordowo niskim poziomie, dwa przecinek dwa procent podaje United dwadzieścia cztery Media. Na pierwszy rzut oka może się to wydawać dobrą rzeczą, ale te niskie wskaźniki bezrobocia nabierają nowego znaczenia. Kiedy dowiesz się, że w Rosji są tysiące miejsc pracy, których cywilne firmy nie mogą obsadzić, ponieważ brakuje ludzi. Przemysł cywilny już się kurczy, już jest w fazie redukcji, mówi Kasjanow dla Times Radio. Oficjalne dane za pierwszy kwartał pokazują, że przemysł cywilny już się kurczy. To jest problem, który ma również w tym roku i będzie się on pogarszał. Do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku wyłoni się zupełnie inna sytuacja, mówi Kasjanow. Sytuacja, w której Putin będzie ledwo się trzymał, jeśli nie poprosi o pokój.
Times Radio zadaje następnie Kasjanowowi bezpośrednie pytanie, czy Putin zostanie zmuszony do pokoju? Przez całą tę presję, która uniemożliwi mu robienie tego, co robił przez ostatnie trzy lata, Kasjanow mówi, że tak będzie. Jeśli presja na reżim Putina wzrośnie, jak wspomniałem właśnie w tych dwóch kierunkach, to Putin będzie zabiegał o pokój do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Poza presją, z którą Putin już się mierzy, Kasjanow wyjaśnia, że jeszcze więcej może spaść na jego barki, jeśli Stany Zjednoczone zatwierdzą ustawę zaproponowaną przez senatora Lindsey'a Grahama. Ta ustawa jest w zasadzie jeszcze bardziej znaczącą wersją wtórnych ceł, które Trump grozi wprowadzić, jeśli Putin nie zgodzi się na pokój w ciągu pięćdziesięciu dni. Ustawa przewiduje nałożenie cła w wysokości co najmniej pięćset procent w stosunku do wartości wszelkich towarów i usług, które dany kraj kupuje od Rosji. Jeszcze raz pamiętajcie, że to nie Rosja zapłaci to cło, tylko kraje, które kupują od Rosji. Graham uważa, że jego ustawa dałaby Trumpowi potężne narzędzie, którego mógłby użyć do uderzenia w Putina, co stanowiłoby punkt zwrotny w wojnie na Ukrainie. Czy ustawa Grahama zostanie przyjęta? Tego jeszcze nie wiemy, ale wiemy jedno. To wywarłoby jeszcze większą presję na rosyjskiego przywódcę, którego kolana już uginają się pod ciężarem odpowiedzialności. To wszystko prowadzi nas do tego, co wydarzy się w przyszłości. Times Radio porusza powtarzające się groźby Putina wobec NATO oraz możliwość, że Rosja może zaatakować kraj należący do NATO, jeśli Putin odniesie zwycięstwo na Ukrainie. The Guardian twierdzi, że Rutte już zasugerował, iż Rosja może być gotowa zaatakować kraj NATO w ciągu pięciu lat od czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To jest jeden z powodów, dla których NATO podniosło swoje zalecenia dotyczące wydatków na obronność do pięciu procent produktu krajowego brutto, mówi Kasjanow. To nastąpi tylko wtedy, jeśli Putin odniesie zwycięstwo na Ukrainie. Uważam, że taka sytuacja mogłaby być realna tylko wtedy, gdyby Zachód pozwolił Putinowi zniszczyć Ukrainę, mówi Kasjanow w rozmowie z Times Radio. A jeśli Putin wygrałby tę wojnę z Ukrainą, to natychmiast połknie Mołdawię, która jest pobliskim małym krajem. A potem spróbuje przetestować artykuł pięć karty NATO, czy ten artykuł działa, czy nie. Zgodnie z artykułem pięć każdy członek NATO jest zobowiązany do udzielenia pomocy innemu członkowi, który doświadczy bezpośredniego ataku na swoją suwerenność terytorialną. Jedyną rzeczą, która powstrzyma próby Putina przetestowania NATO, jest opór Ukrainy wobec niego. Jeśli Ukraina pozostanie stanowcza, Putin nie poczuje się ośmielony. Nie będzie miał pewności, że mógłby zaatakować któregokolwiek członka NATO, nawet tak mały kraj jak Estonia czy Litwa. Zamiast tego dowiaduje się, że NATO i cały Zachód staną przeciwko niemu, aby wesprzeć Ukrainę. A jeśli Ukraina będzie wspierana pomocą wojskową i wszystkimi naciskami wywieranymi na Rosję, Putin będzie musiał zdać sobie sprawę, że to uderzy w Rosję jeszcze bardziej bezpośrednio. Jeśli będzie na tyle nierozsądny, by zaatakować państwo NATO, komentarze Kasjanowa pokazują, że prezydent Rosji znajduje się w coraz słabszej pozycji.
Presja wywierana na niego przez sankcje już teraz rujnuje rosyjską gospodarkę. Większa presja w postaci umowy Stany Zjednoczone Ameryki NATO i sankcji wtórnych całkowicie doprowadziłaby do upadku jego reżimu. Putin będzie zmuszony prosić o pokój. Nie dlatego, że tego chce, ale dlatego, że trzy i pół roku wojny oraz presja wywierana na jego kraj go do tego zmuszą. Nadchodzący kryzys gospodarczy Rosji to największy problem, z którym Putin musi się zmierzyć, jeśli ma nadzieję, że nie będzie musiał prosić o pokój. Szczerze mówiąc, to jest prawdziwy powód, dla którego Rosja nigdy nie może wygrać tej wojny. Dowiedz się więcej w naszym filmie, w którym dokładnie analizujemy, jak bardzo podejście Putina zaszkodziło gospodarce jego kraju. A jeśli podoba Ci się ten film, pamiętaj, aby zasubskrybować The Military Show, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami o słabnącej pozycji Putina jako prezydenta Rosji. I jak zawsze, dziękujemy za oglądanie.